Przerwy robocze. Wszystkie połączenia konstrukcyjne, przerwy robocze oraz pęknięcia niepracujące należy odkuć na głębokość około dwóch centymetrów i dokładnie oczyścić. Wszystkie uprzednio oczyszczone odkuwki przed wypełnieniem gruntujemy preparatem Penetron lub Penetron M. Penekrit ręcznie mieszamy z wodą do uzyskania konsystencji szpachli. Przygotowujemy tylko tyle, ile jesteśmy w stanie zużyć w ciągu trzydziestu minut. Szpachlówką Penekrit dokładnie wypełniamy uprzednio zagruntowane bruzdy. Należy pamiętać, że czas od zagruntowania do wypełnienia nie może przekraczać sześciu godzin. Grubość warstwy Penekrit nie powinna przekraczać trzech centymetrów. Penekrit po związaniu należy pokryć warstwą penetronu.